Śmierć konfidentom. Gram waga towar, tu każdy zwykły dzieciak chce być jak ten Escobar. Tu życie na procentach, kurwa pęka głowa. Wciąż liczysz na ten dzień, by zaczął się od nowa. Mowa, nie bądź, od tego się uchowaj. Podwójnie liczę skurwysyna, który raz faulował. Gdzie ludzie wierzą w Boga, to jedyna przestroga. Od mało lata biegniesz, gdzie zakazana droga, by uciec od nałoga. Wytłoczone loga, samarki, tabletki, nie jeden tu zwariował. Ja rzucam to do bletki, tak by się odstresować. Małolatki za setki, dają się stestować. Codziennie świadomość dotyka cię od nowa. Masz wybór, chcesz żyć lub to życie zmarnować. R P K, te słowa, bądź sobą, namowa. To sekcja sportowa, gra pierwsza połowa. Codzienność, rozsuwam wertykale, gdzie nie spojrzę widzę psy i ich spaczone detale. Gdzie nie pójdziesz, to jest normą pierdolona rzeczywistość. Codzienność, teraz widzisz wszystko.
Kiedyś wszystko było inne, nie chodziło o pieniądze. Dzisiaj głównie myślę o tym, by przytulić te tysiące. Po uszy w problemach, całe życie spłacać raty. Jak się patrzy na to ziomuś, mówią, że mam w oczach kraty. Ciężka praca, wiara w siebie, podobno nic nie robię. Hajs daj, trzymaj, lecę, kręcę, jeszcze się dorobię. Sprawy w toku tym, co walczą o wolność, oby z fartem. Pobicia, kradzieże, wymuszenia czy handel. Na osiedlu to samo, chyba zamknąć chcą wszystkich. Nie czekam, aż się zrzucą, pomagam swoim bliskim. Kiedyś będzie po wszystkim, nie zapomną o mnie. Zostaną te nagrania, w nich ból tamtych wspomnień. Pamiętam dobre chwile, teraz stare czasy. Wstawałem uśmiechnięty, dziś przeklinam pech sto razy. Zostawiła mnie nieważne, zdradzałem co powiedzieć. Wyszło jak wyszło, masz pretensje to do siebie.
Codzienność, rozsuwam wertykale, gdzie nie spojrzę widzę psy i ich spaczone detale. Gdzie nie pójdziesz, to jest normą pierdolona rzeczywistość. Codzienność, teraz widzisz wszystko. Codzienność, rozsuwam wertykale, gdzie nie spojrzę widzę psy i ich spaczone detale. Gdzie nie pójdziesz, to jest normą pierdolona rzeczywistość. Codzienność, teraz widzisz wszystko. Codzienność.
Już wiesz chłopak, o czym mowa, kradzieże, prostytucja, handel, nielegalny towar. Nie jeden zwariował, bo poleciał z tym tematem. Zgadnij kto jest to ziomek, to jest szują, a to bratem. Prawdziwym przybijam grabę, się masz mordo, życzę z fartem. Rodzina, przyjaciele, ziomki, to jest dla mnie ważne. To z nimi piękne chwile, dzięki im jest mi tu raźniej. To do nich mam sentyment, dzięki im dychanie parter. Naprawdę jestem wdzięczny, szczerze dziękuję za wsparcie. Gdy nie zapomnę was, będę pamiętał na zawsze. Co dnia w głowie tysiąc myśli, jak odwrócić kartę, jak odwdzięczyć się za to, co zrobili dla mnie. Jedno wiem na pewno i wiedziałem to na starcie. Muszę być w porządku, by u ludzi mieć poparcie. Wiele przeżyć, różne akcje, wszystko w tekstach opisane. Zawsze będę sztywniutko, nigdy honoru nie splamię. Nie splamię, nie splamię, nie splamię, nie splamię.
Codzienność, rozsuwam wertykale, gdzie nie spojrzę widzę psy i ich spaczone detale. Gdzie nie pójdziesz, to jest normą pierdolona rzeczywistość. Codzienność, teraz widzisz wszystko. Codzienność, rozsuwam wertykale, gdzie nie spojrzę widzę psy i ich spaczone detale. Gdzie nie pójdziesz, to jest normą pierdolona rzeczywistość. Codzienność, teraz widzisz wszystko.